Masz drona. Masz, masz drona. Czekaj, <laughs> ciekawy jestem, czy to się kurwa uda. Poczekaj. Wyjdźmy na zewnątrz. Albo nie.
O, o. <laughs> Na górę, na górę dawaj.
Idź, idziemy na górę. <clears throat> Masz go? Czekaj. Gdzie on jest? Weź no to się opuść tutaj. Czekaj. To tutaj. Ale tak... Podleć tutaj do, do mnie jeszcze. Podleć bliżej. Jeszcze, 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 jeszcze. Podleć, kurde, i trochę się opuść. Kurwa. Ślizgnęła się po tym tylko, czaisz? A, kurwa.
Ty, szkoda, kurwa.
Dobra, w dupie z tym.
Ale by, <laughs> ale by byli w szoku, ty.
<laughs> Jak to takiego... Uuu, z tyłu za nami. Dostałem w plecy. Dzięki.
Ale z dołu?
Cicho, leci ktoś. Ale pierdolno.
Dobijaj, dobijaj. A, jest, dobity.
Leży.
Elegancko.
Różowy im tam zaraz skoczy na banie.
No w dupę se wsadźcie te naloty.
Kurwa, ile oni mają tych jebanych tych?
Kasa im się skończy. Poczekaj, spokojnie.
Lecą tu do nas.
Co?
Lecą. Kurwa, jebane boty.
Co jest?
Oni lecą tu do nas. Na mnie, kurwa. Chodźcie pomóc, z górki strzela.
Leży. Leży na tej górce. Ale ten się podniósł. Osłaniaj.
Ej, weźcie mnie, tu jest. Weźcie mnie podnieście ktoś, to dzięki.
Dobra, nie dam rady.
Kurwa.
Tamten leży, ty.
To...
Tamten leży.
Spoko.
Ale gdzie?
Na górce, w stronę Cuki, zamku.
Koło tego budyneczku. Taki mały budynek jest, kurwa. A, u mnie, u mnie, u mnie.
U mnie.
Bliać. Czekaj, bo teraz zajebałem jednego.
Nie pierdol, kurwa. Jesus, jaka akcja. No i chuj.
Idę, idę. A.
Dobra, spoko, dobra, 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 dobra. Nie mam płytek w ogóle, nic nie mam, nie? Dobra, się ubrałem, spoko. Jest okej. Ale akcja, ja, cie, ja, ja ciebie to ja w ostatniej chwili, kurwa, wziąłem.
Elegancko, panowie. Było dobrze.
Elegancko tego.
Yy, także tego.
I żeby miała tu tego i tu tego.
Mój ideał dziewczyny była ładna, zgrabna, tu, tu.
<laughs> Kurwa, to nie.
Y
Tu macie Welika Trika, kurwa.
Ty, a, na, a, a, najfajniejsze jest to, że wszyscy wiedzą, o co chodzi, nie? Bo ty.
cała ekipa botów.
Jebać. Idziemy go zajebać. Ho, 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 ho. Albo zajebią mnie.
Co to? Ej, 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 ej.
Player, kurwa.
Co to było?
Pierdolony. Spod mapy napierdala.
No to...
Co ty gadasz? Ty, ale mnie walnął ktoś przez okno.
Tak, spod mapy, skurwysynu.
Juggernaut. Jest Juggernaut, ty. Na mnie.
Co to znaczy?
Kolos. O, skurwysyn.
Ty, no ale ja dostałem ze snajpy, kurwa.
To nie była snajpa.
No.
To, to nie była snajpa.
Niszczymy ich, kurwa, wszystkich.
Może zdążymy zrobić jeszcze helikopter.
Może. Kurwa. Myślałem, że żartujesz teraz akurat, wiesz?
Ja też. <laughs> Poszedł. No nie, desperat.
<laughs>
Co? A gdzie on wypierdolił?
trzydzieści sekund. Platformy.
Skoczyłeś?